Bądźcie zadowoleni ze swego losu. Zadowolenie może wyrażać się w różnych formach. Popatrzcie na zwierzęta. One są zadowolone ze swego losu, nie znają swych ograniczeń i dlatego też nie usiłują poza nie wyjść z zamiarem osiągnięcia jakiegoś postępu. Taka typowa dla zwierząt mentalność nie może inspirować działań ludzkich, chociaż jest wielu takich, którym to wystarczy. Inny rodzaj zadowolenia z własnego losu można określić jako akceptację. Człowiek przyjmuje do wiadomości, że próby, którym jest poddawany, są konsekwencją wcześniej popełnionych błędów i dlatego godzi się na nie. Ale na tym nie poprzestaje. Wie, że powinien dokładać starań, aby naprawiać popełnione błędy i zawinione niedociągnięcia. Na tym właśnie polega prawdziwa mądrość. Należy pogodzić się z losem, który jest konsekwencją błędów popełnionych we wcześniejszych bytach. Ale nigdy nie należy zadowalać się osiągniętym stopniem rozwoju, lecz wciąż dążyć naprzód. Zatem niezadowolenie z samego siebie jest czuciem, które może was mobilizować do pracy nad sobą. Jeżeli jednak to niezadowolenie nie ma stać się czynnikiem destrukcyjnym, należy się postarać o przywrócenie równowagi. A jak to zrobić? Po prostu postrzegajcie ludzi takimi, jakimi są. Takie nastawienie pozwoli wam uniknąć negatywnego stanu umysłu, który mógłby prowadzić do całkowitego zniechęcenia. Szukajcie w każdym człowieku dobra i piękna, a zwłaszcza w tych ludziach, którzy dzięki swemu geniuszowi i cnotom przyczynili się do postępu ludzkości. W ten sposób zawsze będziecie mieć powody do zachwytu, co was uchroni przed niebezpieczeństwem pogrążenia się w rozpaczy.